Czy wierzycie, że Donald Tusk usunie bariery przed młodymi ludźmi? Wierzycie w to? A czy znacie człowieka, który może to zrobić? Ja też znam. Pan premier Jarosław Kaczyński.
Dziękuję. Pozwólcie mi na chwilę jakby, powiedzmy sobie, otrzeźwieć po tym huku, bo nie jestem przyzwyczajony, nie to pokolenie. Otóż, Szanowni Państwo, my mamy dzisiaj taki szczególny dzień. Nie planowaliśmy tego, ale tak się zdarzyło. W Gdańsku i w Warszawie, ale to przypadek, że akurat tu i tu spotkały się dwie Polski. Tam w Gdańsku obradują, jeśli można to tak nazwać, ci syci, już cokolwiek gnuśni, z karkami zgiętymi na wschód i na zachód, nie widzący dalej swojego nosa, wiedzący, że wszystko, co trzeba załatwiać, załatwia się przez znajomości, już o tym tu była mowa, najlepiej w pędzącym króliku. Wiedzący, że polityka to propaganda, że w gruncie rzeczy nieważne, co się dzieje, zawsze wszystko można powiedzieć, wszystko można wmówić. To jest taka Polska. To jest Polska przeszłości. To jest Polska anachroniczna. I mamy Warszawę, gdzie przyjechaliście wy, młodzi, i wy jesteście przyszłością. Tu jest Polska przyszłości.
Tak, tu jest Polska, ale Polska jest wszędzie na całych trzystu dwunastu tysiącach dziewięćset, tam już nie pamiętam ilu dokładnie kilometrach kwadratowych naszej powierzchni. My nie zabiegamy o żaden monopol. Tu jest Polska dlatego, że z tej mównicy, z tego miejsca przed chwilą można było usłyszeć ze strony młodych, a często bardzo młodych ludzi wiele słusznych i mądrych słów. Wy jesteście inteligentni. Wy wiecie, że między losami indywidualnymi, między tymi, co, tym, co dotyczy waszej przyszłości, a tym, co zbiorowe, co odnosi się do nas wszystkich, do młodego pokolenia, do innych pokoleń, jest bezpośredni związek. Oni takiego związku właśnie nie dostrzegają. Oni widzą tylko własny nos. Oni mówią, że tylko tu i teraz. Nie, proszę Państwa, nie tu i teraz. Trzeba budować przyszłość. A Polska przyszłości może trwać, może znaczyć, a na tym powinno nam bardzo zależeć, bo jeżeli znaczy Polska, to i my znaczymy tylko wtedy, jeśli będzie nowoczesna. Będzie nowoczesna i dzięki temu będzie silna. Ale nowoczesność to nie są gadżety, którymi się niektórzy bawią. Nowoczesność to umiejętność tworzenia czegoś nowego. To umiejętność nie tylko brania z zewnątrz, ale także tworzenia. I tu trzeba postawić pytanie, czy my, Polacy, a w szczególności wy, młode pokolenie, potraficie tworzyć? Przypominam, zupełnie niedawno temu studenci Politechniki Białostockiej wygrali światowy konkurs na marsjański pojazd. Studenci innych politechnik zajęli w tym konkursie, gdzie było kilkaset zgłoszonych kandydatur, bardzo wysokie miejsca. Czyli krótko mówiąc, można. A spójrzmy na wyniki różnych konkursów informatycznych. Polacy albo wygrywają, albo są w najściślejszej czołówce. I to właśnie młodzi Polacy. Czyli krótko mówiąc, można. Z całą pewnością można. Z całą pewnością jest potencjał, który umożliwia odnoszenie takich sukcesów. Jednego brakuje. Brakuje dobrego państwa, mądrej władzy. Władzy, która będzie patrzyła do przodu, która nie będzie załatwiała różnych drobnych interesów, która będzie chciała rzeczywiście narodowi służyć i będzie wiedziała, jak narodowi służyć. Wy z całą pewnością, Wiecie, jak ważne jest pojęcie marki. Polska musi mieć swoją markę. Trzeba umieć o nią zabiegać i na poziomie przedsięwzięć poszczególnych korporacji, tutaj mówię o korporacjach produkcyjnych, przemysłowych, czy jakiegoś innego rodzaju gospodarczego. Trzeba umieć o nią zabiegać w różnego rodzaju indywidualnych przedsięwzięciach, ale trzeba umieć o nią zabiegać także w przedsięwzięciach zbiorowych. I dziś mamy przed sobą takie przedsięwzięcie. To jest Euro dwa tysiące dwanaście. To będzie taki moment, w którym polska marka będzie sprawdzana. I to, co dzisiaj wisi nad naszymi głowami, może nam naprawdę na przyszłość bardzo zagrozić. Musimy uczynić wszystko, musimy wymusić na tych, którzy dzisiaj decydują, żeby podjęli wszelkie wysiłki, aby do kompromitacji nie doszło. Ale najlepiej ich zmieńmy. Najlepiej dajmy szansę tym innym. Dajmy nam szansę. Bo tylko wtedy będzie gwarancja, że odrzucone zostaną zasady, które najprościej, no może w pewnym uproszczeniu można przedstawić tak. Nieważne, co zostało wybudowane, jak zostało wybudowane. Ważne, że koledzy zarobili. Dla nas ważne jest, żeby było budowane szybko i dobrze. Ale my jednocześnie wiemy, że budowa infrastruktury, budowa autostrad, dróg szybkiego ruchu to jest dopiero początek. To jest wstęp do nowoczesności. I ci, którzy dzisiaj rządzą, chociaż pokrywają to tysiącem kłamstw, nawet na tej wstępnej fazie, są zupełnie bezradni. Nie potrafią. I każdy, kto potrafi zanalizować sytuację w naszym kraju, ich politykę, ich powiązania, wie, że to nie jest przypadek, że to jest sytuacja, którą socjologowie, uczeni nazywają strukturalną. Polsce potrzebna jest wielka zmiana. Polsce potrzebna jest nowa władza, sprawiedliwe, praworządne państwo. Była tutaj już o tym mowa. Zasada równości obywateli w każdej dziedzinie, przed każdym urzędem, przed każdym sądem. Polsce potrzebne jest to wszystko, co buduje prawdziwą demokrację, bo prawdziwa demokracja jest siłą, także siłą gospodarczą, siłą rozwojową. A prawdziwa demokracja, Potrzebuję prawdy. Prawdy, a nie kłamstwa. Prawdy, a nie propagandy. Nie różnego rodzaju przesłon, które w tej chwili uniemożliwiają zwykłemu obywatelowi zobaczenie, jak jest naprawdę. Stoję na scenie, więc mogłaby być tutaj kurtyna. Ta kurtyna parę lat temu w czasie afery Rywina została trochę uchylona. Trzeba ją zerwać całkowicie. Ludzie muszą wiedzieć, jak jest naprawdę. Powtarzam, dopiero wtedy nowoczesność będzie mogła wkraczać do naszego kraju. Bo to, jeszcze raz co podkreś-, to podkreślę, co reprezentują dziś rządzący, to jest anachronizm. To jest przeszłość. Przeszłość dzisiaj pewna siebie, zadowolona z siebie, ale przeszłość. I kiedy myślę o tym, co dziś się dzieje, myślę o tym, co dzieje się dzisiaj w Gdańsku, to wracają wspomnienia sprzed już przeszło trzydziestu lat. Koniec lat siedemdziesiątych. Kończy się epoka ustabilizowanego komunizmu, bo później już takiego ustabilizowanego komunizmu w Polsce po Solidarności nie było. Wtedy krążyło po naszym kraju bardzo wiele różnych piosenek, piosenek politycznych, takich, które bezpośrednio albo pośrednio odnosiły się do tej ówczesnej schyłkowej rzeczywistości. I jedna z nich chodzi mi w tej chwili po głowie. Zaczynała się tak: a gdy Titanic tonął, to też orkiestra grała. A gdy Titanic tonął, to też był wielki szpan, taki jak tam. Kapitan miał do końca koszulę śnieżno-białą, a para szła za parą w tan. To nie wiem, czy kapitan Tusk ma śnieżno-białą koszulę. Dziękuję.
Trwa właśnie sesja, zdawane są egzaminy i my musimy wystawić dziś panu premierowi Tuskowi oceny z tego, co zrobił dla młodych ludzi. Ocenę panu premierowi Tuskowi za to, co zrobił dla uczniów, wystawi Adrian Cymer.
Ja myślę, że to nie będzie nowość dla pana premiera i to nie będzie jego pierwsza pała w takim indeksie i robię to z wielką przyjemnością.
Niedostateczna ocena dla premiera Tuska z tego, co zrobił dla polskich uczniów. Sylwia Ługowska wystawi ocenę premierowi Tuskowi za to, co zrobił dla polskich studentów.
Za podcinanie skrzydeł zdolnym studentom, panie premierze.
Niedostateczny. Paweł Szefernaker wystawi panu premierowi Tuskowi ocenę za to, co premier Tusk zrobił dla młodych bezrobotnych i tych, którzy mieli wrócić z emigracji. A z tego, co zauważyłem, wrócił z emigracji tylko Jan Jacek Vincent Rostowski.
To za ten szklany sufit.
Patryk Jaki wystawi premierowi Tuskowi ocenę za szkolnictwo zawodowe.
Panie premierze, za upadek szkolnictwa zawodowego. Jedynka.
Lucjusz Nadbereżny za to, co premier Tusk zrobił dla młodych polskich rodzin.
Za brak, za brak polityki prorodzinnej. Dwuja. Pała, pała!
Niedostateczny. Jak patrzę na ten indeks premiera Tuska, to mówiąc o tym, o czym mówiliśmy wcześniej, o barierach, które stoją przed młodymi ludźmi, to mogę chyba śmiało powiedzieć, że premier Donald Tusk jest jedną wielką barierą. I my tą barierę musimy odsunąć w najbliższych wyborach, tak? By premierem był pan prezes Jarosław Kaczyński. Musimy zwyciężyć, dlatego że zwycięstwo Jarosława Kaczyńskiego będzie zwycięstwem Polski. Polski, która stoi przodem do młodych ludzi. A teraz zapraszam na wysłuchanie dalszej części koncertu zespołu Jestem. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy, że przyjechaliście i pozdrawiamy.
Można klaskać, można.
Kiedy oczy otworzyłam, jakiś żal ogarnął mnie. Po policzkach łzy spłynęły, zrozumiałam wtedy, że zapach murów, widok krat. Wietrze ponieś moją pieśń, pieśń goryczy i rozpaczy, moja matko, jest mi źle. Czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, myślą swą szukają szczęścia, które zwie się wolnością. Czarny, czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, myślą swą szukają szczęścia, które zwie się wolnością. Chciałam krzyczeć, lecz nie mogłam, chciałam śpiewać, brak mi tchu. Serce moje mi wydarli, serca mego nie ma już. Chciałam tylko mówić prawdę, lecz zamknięto usta mi. Chciałam komuś podać rękę, teraz ręce są we krwi. Czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, myślą swą szukają szczęścia, które zwie się wolnością. Czarny, czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, myślą swą szukają szczęścia, które zwie się wolnością. Tak jak konie gdzieś po stepie, moje myśli biegną w dal. Wierzę w ludzi, wierzę w siebie, wierzę, że się zmieni świat. Gdy nadejdzie chwila taka, która wstrzyma oddech mój, ciało moje ktoś wyniesie, a w tej celi będzie znów. Czarny, czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, myślą swą szukają szczęścia, które zwie się wolnością. Czarny, czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, myślą swą szukają szczęścia, które zwie się wolnością.